Lub innym, innym metalowym przedmiotem. Po prostu ugina się i zostają, zostają gnioty. Jak Państwo widzą, dozwolone jest nie tylko takie stukanie się gdzieś tam po tarczach, jak to nieraz na filmach wygląda. Dozwolone jest wszystko. Chłopaki tutaj zadają ciosy nisko na nogi, na głowę, na barki. Nieraz można słyszeć taki metaliczny brzdęk, to oznaka tego, że coś, coś metalowego miało kontakt z czymś metalowym. Wszystkie walki średniowieczne prowadzone są na określonych regułach. My staramy się przestrzegać tych reguł, oczywiście nie zawsze to wychodzi tak, tak jakby to było ładnie na papierze, ale w tej chwili w Polsce sport dość już rozpowszechniony, na świecie już też do, dosyć mocno, zwłaszcza u naszych wschodnich sąsiadów. Aczkolwiek jeżeli weźmiemy pod uwagę na przykład popularność piłki nożnej czy piłki siatkowej, to jest to sport, który dopiero raczkuje. Wymaga przede wszystkim dobrego przygotowania kondycyjnego. Chłopaki prowadzą treningi nie tylko w fechtunku, czyli treningi właśnie w pancerzach, z bronią. Prowadzą również treningi wytrzymałościowe, treningi siłowe, treningi na siłowni, typowe treningi kondycyjne. Stanie, już samo stanie Jakbyś go sięgnął tym wołkiem, to by...